Witajcie! Bardzo się cieszę, że znów się widzimy. Wasze pomysły są już przygotowane w koszyczku. Jest ich coraz, coraz więcej. Wymieszamy i losujemy. O pająku olbrzymie. Zapraszam na wierszyk.
Wszyscy się boją pająka olbrzyma. Wczoraj rzuciła mnie nawet dziewczyna. Chciałbym być ważny, no i pożyteczny. Nie jestem znowu taki niebezpieczny. A jak się przejdę w łazience po ścianie, to zaraz piszczą. Prawie wszystkie panie. Nawet jak grzecznie sobie spaceruję, to potem kapciem ktoś na mnie poluje. Żeby nie dostać, to robię uniki. No przecież zjadam paskudne szkodniki. Może wy humor chcecie mi poprawić? Możemy w berka się czasem pobawić. Chętnie bym z wami trochę powariował. Nie chcę, by każdy się przede mną chował. Jak się spotkamy, to nie uciekajcie. Tylko z uśmiechem do mnie pomachajcie. Hm. Będę wiedział, że się nie boicie. Pająk też chce mieć towarzyskie życie. O, już jesteście. Dzisiaj jestem w ogóle bardziej pożyteczny niż zawsze, bo nie tylko jem szkodniki i trochę mi się już humor poprawił, mogę was jeszcze zaprosić do zadania z improwizacji. Taki przedmiot znalazłem w jednej łazience. Ludzie się drapią nim po plecach albo pomagają sobie założyć buty tą drugą częścią. Tylko nie ma on chyba swojej nazwy, ten przedmiot, i ja mu dałem imię Łyżodrap. A wy jak byście nazwali? Pomyślcie sobie, jak może się nazywać ten przedmiot i powiedzcie swoim kolegom, koleżankom albo rodzeństwu, albo rodzicom, co wymyśliliście. Może być dużo różnych nazw, jak najwięcej. Ale tak trzy to przynajmniej. Dobra?
Cieszę się, że mogłem być głównym bohaterem tego wierszyka. I jak macie jeszcze jakieś pomysły, o czym mogą być kolejne wierszyki, to napiszcie pod filmikiem w komentarzu. To znaczy poproście rodziców albo opiekunów. Albo mogą przysłać też na maila zaimprowizuj małpa gmail kropka com. To cześć, do zobaczenia gdzieś na korytarzu albo w łazience.